To cześć, siemanko wszystkim. Dawno nie było filmiku. No ale co, tamtymi Budapesztami co było, to tak jak teraz. Trochę męczarni było, ale posegregowałem je, oddzieliłem. Tak jak widać, połowa lotu chodzi. Kolorowo od Budapesztów oddzielone. No i tak to teraz wygląda. Budapeściki formę trzymają według mnie. Chodzi około ich 90. No te kolorowe no trochę słabiej chodzą, nie ma co ukrywać. Ale cóż, taka rasa. Niby wszystkie ganiane, ale oddzielić rasę od rasy od razu są inne efekty. Oczywiście u mnie cisza standardowo, nic się nie dzieje. Nikt nic nie gania. Puste niebo. Tylko te szybowce. No i tak jak mówię, z tamtej 40 to jeszcze dowiozłem tych Budapesztów. No zginęło z 10 czy 12. 3 oddałem, bo się nie nadawały, bo były same dachowce. No i o, reszta została. O, a tak właśnie cały czas reszta szybuje. A nie powiem, że nie, ale jeszcze jedna, dwie lotki do spierzenia. Nie mogą wypierzyć. Tak to myślę, że forma i kondycja jest. Tak to wygląda. No jest odłożone jest no około tam 80 chyba 5, niecałe 90 to co teraz lata. Ale chmury myślę, że drą. No jeszcze mogłyby wyżej, nie ukrywam tego. Ale jak na te standardy, na warunki atmosferyczne, to myślę, że naprawdę jest odpowiednio. Ostatnio nawet chyba przedwczoraj odeszły od dachu. No tak same z siebie ze 200-300 metrów. Ale co z tego, jak to nikt nawet nie chcieli szparować. To już tacy zawodowcy u mnie. No i trzeba czekać na atrakcję. W takim razie do następnego filmiku. Siemanko, cześć.